Odcinek 15. Pracownik korporacji. Nowoczesny niewolnik w garniturze. Uczestnik globalnej machiny. Pracowniku korporacji. Ty, który codziennie wkładasz koszulę, garnitur, identyfikator i z uśmiechem albo raczej maską wchodzisz do klimatyzowanego biura, by usiąść przed komputerem i przez 8 godzin wykonywać polecenia płynące z góry. Czy naprawdę myślisz, że jesteś wolny? Że to, co robisz, jest twoją świadomą decyzją? Czy naprawdę wierzysz, że twoja praca ma większy sens niż to, że wciąż dokładasz cegiełkę do gigantycznej machiny, która mieli ludzi, planetę i przyszłość w imię zysku garstki? Korporacja nie jest ani twoim przyjacielem, ani twoim domem, ani twoim wybawieniem. Korporacja to nowoczesne niewolnictwo, tylko zamiast bata masz targety, zamiast kajdan kredyt hipoteczny, zamiast pana menedżera, który mówi ci, jak masz myśleć, jak masz mówić, jak masz wyglądać, a nawet jak masz się czuć. Sprzedajesz swoje życie w godzinach pracy za regularną wypłatę, która ledwie pozwala ci utrzymać złudzenie stabilności. Nazywasz to tak zwaną karierą, ale prawda jest taka, że jesteś trybikiem, którego w każdej chwili można wymienić. Twoja praca w korporacji jest częścią globalnej machiny. Myślisz, że projektujesz aplikacje, sprzedajesz produkty, obsługujesz klientów czy analizujesz dane. A tak naprawdę karmisz system, który ma jeden cel: maksymalizację zysku kosztem wszystkiego innego. Ty nie służysz klientowi, ty nie służysz innym ludziom. Ty służysz akcjonariuszom, funduszom inwestycyjnym, strukturze władzy, która nie ma twarzy i nie zna litości. Twoja energia, twoja kreatywność, twoje życie zostało zawłaszczone, by napędzać coś, co nie ma nic wspólnego z dobrem wspólnym.
Pracowniku korporacji, czy zdajesz sobie sprawę, jak bardzo twój dzień jest zaprogramowany? Od porannego logowania się do systemu, przez statusy, raporty, telefony i spotkania, aż po wylogowanie i szybki powrót do domu, gdzie włączasz Netflixa, by otumanić swój zmęczony umysł. Powtarzasz to dzień za dniem, tydzień za tygodniem, rok po roku. Czy naprawdę wierzysz, że o to chodzi w życiu? Że zostałeś stworzony tylko po to, by wklepywać dane do Excela, wysyłać maile i siedzieć cicho na zebraniu? Czy naprawdę twoim powołaniem jest spędzenie najlepszych lat życia w open space pod jarzeniówką w towarzystwie ludzi, którzy, tak jak ty, udają, że wszystko jest w porządku? Twoja praca nie tylko odbiera ci życie, ona niszczy innych. Bo to, co tworzysz, nie jest neutralne. Korporacja nie żyje w próżni. Korporacja produkuje towary, które trują, usługi, które uzależniają, technologie, które zniewalają. Ty, siedząc w biurze i, w cudzysłowie, tylko robiąc swoją robotę, jesteś współwinny. Jeśli tworzysz aplikację, która śledzi ludzi, jesteś współwinny inwigilacji. Jeśli pracujesz przy kampanii marketingowej, która manipuluje dziećmi, jesteś współwinny deprywacji młodych umysłów. Jeśli sprzedajesz produkty, które niszczą zdrowie, jesteś współwinny chorobom. Jeśli obsługujesz korporacyjny system bankowy, który zadłuża całe społeczeństwa, jesteś współwinny zniewoleniu finansowemu. Nie możesz powiedzieć, to nie moja odpowiedzialność, ja tylko wykonuję polecenia. Tak samo mówili żołnierze w obozach koncentracyjnych. Tak samo mówili urzędnicy, którzy podpisywali dokumenty o deportacjach. Historia pokazała, że takie usprawiedliwienie jest nic nie warte. Twoja odpowiedzialność nie znika tylko dlatego, że masz przełożonego. Wręcz przeciwnie, im bardziej udajesz, że nie masz wyboru, tym bardziej się pogrążasz. Czy czujesz się dumny z tego, że żyjesz korpożyciem? Że masz kartę multisport, owocowe czwartki i możliwość pracy zdalnej? To są twoje srebrniki. To są ochłapy, które mają cię utrzymać w iluzji, że coś znaczysz. A prawda jest taka, że kiedy przestaniesz być potrzebny, wylecisz bez sentymentu. Korporacja nie zna wdzięczności. Korporacja nie zna lojalności. Korporacja zna tylko Excel i wyniki.
A najbardziej tragiczne jest to, że ty sam, świadomie lub nie, bierzesz udział w zniewoleniu samego siebie. Bo twoje zniewolenie nie polega tylko na tym, że pracujesz dla systemu. Polega na tym, że wierzysz w jego narrację. Wierzysz, że musisz, w cudzysłowie, piąć się po szczeblach kariery. Wierzysz, że musisz kupić mieszkanie na kredyt, żeby w cudzysłowie mieć swoje. Wierzysz, że musisz wyrobić się z targetem, żeby dostać awans. Wierzysz, że musisz mieć samochód, markowe ubrania, egzotyczne wakacje, żeby udowodnić, że ci się udało. Nie widzisz, że to wszystko to pętla, która z każdym krokiem zaciska się mocniej na twojej szyi. Pracowniku korporacji, twoje życie nie jest twoje. Oddałeś je systemowi, który zamienił cię w baterię. I jeśli nie zatrzymasz się teraz, jeśli nie powiesz dość, skończysz jako wypalony czterdziestolatek z kredytem, problemami zdrowotnymi i pustką w sercu. A kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że oddałeś 3 dekady życia na coś, co nie miało żadnej wartości. Ale jeszcze możesz się obudzić. Jeszcze możesz wyrwać się z tej matni. Jeszcze możesz zrozumieć, że praca nie musi być niewolnictwem, że twoje życie ma sens tylko wtedy, gdy jest zgodne z twoim sumieniem i prawem naturalnym. Możesz powiedzieć nie korporacyjnej machinie. Możesz wybrać drogę niezależności. Możesz tworzyć coś, co naprawdę karmi ludzi, a nie system. Ale żeby to zrobić, musisz najpierw przestać się okłamywać. Musisz przestać udawać, że twoja praca jest neutralna. Musisz przyjąć na siebie odpowiedzialność za to, że codziennie jesteś współtwórcą tego, co niszczy świat. Nie ma wymówek, nie ma tłumaczeń. Albo jesteś trybikiem w machinie globalnego niewolnictwa, albo jesteś wolnym człowiekiem, który bierze życie w swoje ręce. Wybór należy do ciebie. Ale pamiętaj, każdy dzień spędzony w korporacji to dzień, w którym dokładasz cegiełkę do murów więzienia, w którym sam siedzisz.